Yo, siemanko, z tej strony Serqkurydza. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Brawl Stars. Jak widzicie, to nie jest moje kontrast, jest, bo jest tutaj napis Serqkurydze, ale to jest moje prawdziwe, prawdziwe konto. Jak widzicie, mam dwadzieścia siedem zadymiarzy na trzydzieści osiem. Mam dosyć dobre postacie i mam legendę. Dokładnie tak, mam legendę. Jak odcinek wam się w ogóle spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. A my tutaj już zaczynamy rundkę. Dobrze. O, jesteśmy z Mortisem. Idziemy po to. Ej, koleś, ruszaj się. Eh. Jak widać, to ma chyba lagi ten koleś. Ten Mortis. Ale my i tak damy radę. O. O. Nie. Jest! Jest? Jest, jest, jest. O. Możliwe, widzowie, że wygramy tą rundkę. O nie, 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 nie. O, tutaj się spełni robot. Zabijemy go. Bang! Jest? Nie, nie! Nie! No niestety, niestety. Aj. Straciliśmy pięć pucharków. Ale to nic, bo mamy, mamy właśnie tutaj trzynaście tysięcy. Jak widzicie, trochę tutaj upadłem z pucharków. Ale spróbujemy dać radę. O! Napiszcie, widzowie, czy wiedzieliście, że dodali y, kolejne te? Bo ja akurat nie wiedziałem, że już y, dodali coś takiego.
Gdzie jest teraz? Gdzie się zatrzymuje? Ile pucharków trzeba mieć? Jak widzicie, widzowie, trzeba mieć aż pięćdziesiąt tysięcy pucharków. A ja mam tylko trzynaście tysięcy. Ale spróbujemy dać sobie jakoś radę. Miejmy nadzieję, że wyleci nam też. Napiszcie, jaką wy lubicie najbardziej postać w grze Brawl Stars. Co to jest Mortis? Dla mnie e, najlepszą postacią z mitycznych to jest e, Tara albo Kiełek. Z legendarnych dla mnie jest Kruk najlepszy. A z tych jakby chromatycznych to chyba on. Choć dokładnie nie wiem, co on robi, bo nawet go nie przetestowałem. Ale teraz pozwolicie, że przetestuję go, bo chcę zobaczyć, co on robi. Aha. Wypuszcza taką kulę, jakby wygląda to na zatrutą, na Halloween. Dzięki niej e, ona jakby się tak rozdziela. Aha, a jak stanę blisko i rzucę, no to tyle samo. A ult? Aha, jego ultem jest super skok. Bardzo ciekawa postać. Ale nie rozumiem, o co chodzi z tymi strzałkami, że coraz wyżej on skacze? Coraz więcej on zadaje? Czekajcie. A nie, on czym bardziej skacze, to on tym więcej robi tych... Tym większy ma zasięg tej broni i więcej tych kulek się wrzuca. Bo level mu się nabija dzięki tym skokom. Aha, i to jest jego maksymar, e, maksymalny. Aha, jak widzicie, bardzo ciekawe. To my sobie już wyjdziemy sobie i spróbujemy zagrać sobie e, Piper.
Dobrze. Wyczytuję nam graczy. O, już jest rundeczka. O, gramy ze Sandy. Legendą nową. Znaczy już nie taką nową, bo ona jest dodana jest od trochę dawna. A. Aj. Nie, nie może się leczyć. To jest cheat. Ła! Jak mi całe H P z... zniszczył. On mnie prawie zabił na jednego kiny, ten jakiś Nani? Dobra. Ja wiem, że tutaj w tych krzakach jest El Primo. A nie, nie, nie ma. A masz. A masz. Mm. Dobra. O. Dobra, już niedługo zostaje zniszczone. A dokładnie i te raz. Weźmy, niech on weźmie już ten Sandy. O! Piąty Sandy. Dobra. Ba- e, najlepiej by było, jakbyśmy... O nie, dlaczego on musiał na nas akurat? O, dobra. Nie. Dobra. A masz. No niestety, niestety, nie udało się. No niestety. Czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Ale i tak jesteśmy na drugim miejscu. I siedem pucharków kolejne. Weźmiemy sobie teraz Rico. Tego starego Rico. Chudego. Napiszcie w komentarzu, czy gracie w tą grę. Ech.
Dobra. Spróbujemy tą arenkę wygrać. Mam nadzieję, że nam się uda. O. I mam nadzieję, że zostawiliście już łapkę w górę. Pod tym odcinkiem. Ja was błagam. To nic nie boli. Na serio, nic. A daje tyle radości. Tyle. No nie. Mam nadzieję, że nie zużyłem ulta. Nie! Proszę. Żyj, żyj, żyj. Dobra. Jest. Przeżyję. Dobra. O. No nie, zużyliśmy ult. O, o. Dobra, niestety chyba nie doczekam się do tej chwili, kiedy mój teammate się odrodzi i bym mógł mu dać Power Cube. O, jest. Ale tutaj już te będę mógł mu dać. Kurde, świeże Power Cube. No zużyjemy na niego ulta niestety, ale musimy, żeby szybko ten, bo nie chcę, żeby ktoś mi załatwił. Dobra. Już ma trochę... O nie, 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 nie! Proszę. Niech to będzie sen. Niech to będzie sen. Taki piękny, mały sen. Proszę wy... Nie, tylko nie gin, nie gin, nie gin. Please, please, please. Jest! Jedziemy ostatni. Ajajajajaj. Moglibyśmy to jeszcze wygrać, jakbym się schował, to może bym jeszcze zabił tego Leona. No ale nie jest to tak najgorzej. O. Hmm. Jakie mamy tutaj misje? Wygraj trzy razy w solo. W starciu. Dobra, damy sobie radę. My nie damy rady. O.
Dobra, jest. Ej. Dobra. Bierzemy i idziemy na zadymiarzy jakiś. Sobie Rico to jest najlepszy zadymiarz na świecie, kurde. Uch. Dobra. Chodź tu, cwaniaczku, no chodź, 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 chodź. No dawaj, dawaj. Mhm. No cwaniaczku, chodź, chodź, chodź. No dawaj, dawaj. Mm, ale kile. Kile, kile, dobra, chodź tu, cwaniaczku. Chodź, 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 kurde. Słaby ukrywa się. Nie! Please, nie! Powiedz, że to jest sen! Nie! Że na końcu, na gościa ulta, on jeszcze nie zginął. Proszę, nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj. Dobra. My to wygramy. O, już się poddał. Nie chciał walczyć. Dobra, zostaliśmy dziesięć pucharków. I kolejną rangę. Dobra. Mm. Szybko. Żeby nam nikt nie ukradł tego. Jakaś Emz. Emz. No. Ajajajajaj. Lepiej się strzela Piper. Mówię tak szczerze. Piper jest lepiej strzela, strzelać. Rico tak nie za bardzo. Choć czasami jak się trafi wszystkimi nabojami, no to nieźle. Ale żeby coś takiego zrobić, to trzeba trochę... Trzeba by trochę nim pograć czasu. Jezu, już myślałem, że A F K to Eleon. Jakie to byłoby piękne.
Chodź tu! Dobra, jest. Zabiliśmy go. Nie, please, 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 nie, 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 nie rób tego, nie. To jest zły pomysł. To jest zły pomysł na biznes. Bo to jest biznes. O. Nie. Dobra. Pozbyliśmy się go. <gasps> Ale dobrze, że tutaj jestem. Oj. To jest fart. Niech on mnie nie atakuje, please. Proszę. Nie, no mnie atakuje. Jest? Dobra. Nie! Aj, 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 jakby ten robot się na mnie nie uwziął, to może bym jeszcze coś tam ugrał. Może bym wygrał. No trudno. Ale widzowie, ostatnia runda i będziemy mieli... Eee, eee, będziemy mieli chyba skrzynkę, jak dobrze wiem. Bo nie wiem, ile mi tam brakowało. Ale chyba tak. Mm. O. Tok. Yes! Jednego gościa mniej. Chodź to? Nie, o, idealnie, idealnie. Powiedziałem nie, bo on mi zabrał parę cube. Zabrałeś. Zabrałeś moje. O. Dobra. Dobra. Szybko. O! Musimy dać radę. Nie zróbmy, żeby taki słabiak nasz pokonał.
No nie. Ale chyba udało nam się trzecie miejsce. Jest. I czy mamy to? Aj, niestety, ale sprawdźmy, czy to jest skrzynka. Czy dobrze pamiętam? Tak. To jest duża skrzynka. Mm. Dobra. To spróbujmy jeszcze wbić trochę. O. Idziemy teraz po tamto. Chodź tu. No. Chodź. Aj. Jest! Cicho, to tutaj tylko przy... Ani jedną! Nie, stało mi się teraz smutno. Daj, daj, no, chodź. Ach. Aj, zagapiłem się na niego i nie zauważyłem, że ten... Aj, no niestety, niestety. Jakie mamy tutaj jeszcze takie misje szybkie, że ja mógł szybko to zrobić? Nie, najlepszą misją jest chyba ta. Już mi się nie chce grać tym Rico. Ale postaram się. O! Szybko skończmy. Myślę, że zagramy jeszcze po tej rundzie jeszcze jedną. Będziemy grali dopóki... Dopóki nie zdobędziemy tej skrzynki. Szybko! Oj! Dawaj, dawaj! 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 No, dawaj! Jest. Nie, proszę! Chodź tu! Chodź tu! Świniaku! Ła. Oko mnie strasznie boli.
Nie mogę grać. Ła. Ła. Och, nie boli. Dobra, co będziemy mieli? Hmm. Mhm. Eee, dobra, pomysł, żeby no łapać pucharków trochę na innych postaciach, bo jak się nabierze rangę, jak się zdobędzie rangę, to się dostaje chyba dziesięć y, tych żetonów. O? Kurde, chodź tu! Dobra, nie bawię się z tobą. Jesteś złym. Złym kumplem. No złym, no nie, ja nie będę się tak bawił. Ja nie, ja nie, ja nie chcę. Nie! Proszę, nie! Dajmy sobie radę. Jesteśmy zdenerwowani. No jak nie trafiłem? No, wesoła minka. To ja ci wiesz co dam? He. Dajmy sojusz, a później go zabijmy. No chodź. Przyjdziemy do niego, zdobędziemy jego zaufanie i później go zabijemy. Jest! Chodź tu! No. Nie ma sojuszy. Kurde. Nie ma. Nie! Ała! Dobra, ale rangę chyba wbita. Sześć pucharków. Jest! Dobra. Jeszcze troszeczkę. O, na Bibi. Dobra.
Somebody order a knuckle sandwich?
O nie! A! No chodź, chodź, chodź! No dawaj, dawaj! Nie przestawaj! No dawaj, dawaj. Mhm. Ja sobie będę czekał. No spokojnie. Nie! Ła! No weź kogoś innego, ja nie jestem dobry. Jestem dobrym. Kam... Dobra, chodź na tego Bulla, ja ci pomogę z nim. Kurde. Mieliśmy grać mecz! A tak się odwdzięczasz? No nie! Aj. Ta Piper i ten Bull mieli sojusz. To jest nie fair, wzięli się. Dobra, oj. Dobra. Mm. A weźmy sobie Poco. Poco jest spoko. I dobra. O. Ja w ogóle nie wiem, jaki on ma ten gadżet, nie sprawdzałem w ogóle. Ale on chyba daje, że jest ten. Że uzdrawia się. Dobrze tak myślałem? Ale co on... Jestem ciekawy, czy on tak uzdrawia do końca po prostu, dopóki ci się nie uzdrowi w ogóle. Daj mi. Nie, nie rób tego, proszę, proszę. No niestety, widzowie. Jak widzicie, nie udało nam się wygrać. Ale widzowie, to chyba będzie już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jakiś gracz mnie dodaje? Czekajcie, sprawdźmy jego profil. Widać, że ma mega dobre postacie. Mm. Aha. Nie wiem, czy to jest osoba, z którą grałem kilka rund temu. Ym... Dobrze, ktoś mnie jeszcze... A, on... Dobra, przyjmijmy sobie go. Nie chcę. No to to widzowie będzie już na tyle w tym odcinku.
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. E, Poczekajcie, Spike was, e, Spike was pożegna. Do widzenia. No. Do... O. No to to będzie już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się mega spodobał. Zostawcie łapkę w, e, łapkę w górę w tym momencie. A będzie kolejny odcinek ze Spike'iem.